Ja tylko parę słów krótko. Z zespołem, wiadomo, pracowaliśmy mentalnie cały tydzień, przygotowywaliśmy zespół do, do, do wyjazdu do Olimpii Grudziądz, do bardzo dobrej drużyny. Chłopcy, zawodnicy założenia taktyczne wykonali w stu procentach. Ja im za, i wygraliśmy dwa zero. Ja im za to bardzo dziękuję, za ambicje, za walkę, za to, że pokazali charakter i że, że, są, że jest to zespół. I tyle, i tyle ja mam do powiedzenia. Oczywiście jeszcze mogę powiedzieć parę słów, e, że był to dobry mecz z jednej jak z drugiej strony. Olimpia w pierwszej połowie miała kilka sytuacji. E, myśmy stworzyli w drugiej sytuacji, liczyliśmy na kontrataki, takie było nasze założenie. No i wykorzystaliśmy, strzeliliśmy dwie bramki. Ja za, jestem bardzo szczęśliwy, a w szczególności zawodnic-, zawodnikom dziękuję za, za ambicje i za walkę do samego końca. Dziękuję bardzo.
Na wstępie gratuluję trenerowi trzech punktów, zdobycia trzech punktów na, myślę, bardzo trudnym terenie u nas w Grudziądzu. Jeśli chodzi o podsumowanie meczu, to uważam, że zagraliśmy fantastyczną pierwszą połowę. Zabrakło nam strzelenia bramki, bo e, myślę, że ten mecz mógłby się już rozstrzygnąć w pierwszej połowie i moglibyśmy kontrolować przebieg wydarzeń. Katowice musiałyby się otworzyć i, i wtedy byłoby nam na pewno łatwiej. Druga połowa dużo słabsza w naszym wykonaniu, ale czynników jest bardzo wiele. Ten sezon jest bardzo wyczerpujący dla mojego zespołu. Styl gry, to w jaki sposób się prezentujemy na treningach, to co robimy, czego wymagam od zespołu, powoduje, że w tej chwili ilość urazów w naszym zespole jest druzgocąca. W dzisiejszym meczu zagrało czterech zawodników z kontuzjami, którzy nie powinni wystąpić w tym meczu. Stąd też zmiany. Niektórzy dokończyli ten mecz z urazami, ale ciężko wymagać czegoś więcej od mojego zespołu. Myślę, że w przekroju całego sezonu ta banda z Grudziądza pokazała, że jest groźna dla wszystkich. Mamy ostatni mecz. Teoretycznie nadal jesteśmy w grze o awans, bo z tego, co przekazano mi, matematyczne szanse jeszcze mamy. Natomiast my jedziemy do Pruszkowa na pewno realizować swoje cele założone w okresie przygotowawczym w zimę. Cały czas musimy ciężko pracować i tym materiałem ludzkim, który nam został, dokończyć ten sezon, a później myśleć, co będzie dalej, jeśli chodzi o zespół, sztab, moją osobę i tak dalej. Także jeszcze raz dziękuję swoim zawodnikom za Za zaangażowanie, za, za tą pierwszą połowę szczególnie, ale myślę, że w godny i w piękny sposób, jeśli chodzi o pierwszą połowę, pożegnaliśmy się w tym sezonie z grudziądzkimi kibicami. Dziękuję bardzo.
W W W kropka asa polska kropka p l.